Cześć!
Hej!
My dzisiaj mamy taki dzień pichcenia, bo przygotowujemy pizzę, więc w czasie nam ciasto rośnie, a teraz chcielibyśmy przygotować taki deser, bo po pizzy będzie się zapewne chciało coś przegryźć słodkiego, więc dzisiaj przychodzimy z fajnym przepisem, bo sezonowym. Co tutaj mamy?
Mamy tu rabarbar i będziemy robić taki jabłecznik rabarbarowy, ale jutro idziemy na działkę, więc będzie nam się pewnie chciało jeść po kopaniu, więc zrobimy dwa ciasta, ale to też jest sezonowe, bo zwykły, standardowy jabłecznik z jabłek.
Ale fajnie, ja już się nie mogę doczekać. Okej, zaczniemy standardowo od powiedzenia, co potrzebujecie do wykonania tych dwóch ciast. Mamy tutaj mniej więcej taką standardową blaszkę na ciasto i jedną tortownicę.
Z farszu potrzebujemy na jedno ciasto rabarbar i tu jest 500 gramów, natomiast na drugie potrzebujemy takiego dżemu z jabłek prażonych. Ja je wczoraj podsmażałam i tutaj było około 10 jabłek i z tego wyszedł kilogram tej masy.
Ale żeby ktoś nie pomyślał, że to jest taki dżem gotowy, to Karolina sama przyrządziła. I co tam, Karolina, dałaś? Bo wiem, że to nie są same jabłka, ale jeszcze coś tam jest dodane. Chyba cynamon, tak?
Nie. Zawsze dodaję cynamon, jak robię w słoiki, żeby to był taki konserwant, bo nie dodaję cukru, ale tutaj dodałam same jabłka i żeby one się nie przypaliły, to dodałam trochę wody. Bo uznałam, że i tak to jest na dzisiaj do ciasta, więc cukru będzie aż nadto, więc nie potrzeba.
Mega fajnie. Następnie mamy dwie kostki masła, czyli to jest 400 gramów.
Jedna kostka na jedno ciasto.
Tak, ale my tu właśnie mamy tak, że przygotujemy sobie całą masę od razu na dwa ciasta, zmiksujemy razem i potem po prostu wyłożymy na blat, przetniemy na pół i zrobimy z tego dwa ciasta.
Aha. Jesteś sprytny.
<laughs> Dalej mamy mąkę pszenną i orkiszową, dlatego że akurat nie chcieliśmy biec do sklepu po kolejnym, tylko wykorzystywać to, co mamy i chcieliśmy wykorzystać mąkę orkiszową, która już u nas jest dosyć długo, i mąkę pszenną. Tu mamy w ilości 300 gramów, a tutaj też 300 gramów, czyli razem mamy 600 gramów mąki orkiszowej i pszennej. U Was oczywiście może to być zwykła pszenna mąka. Następnie cukier. Cukier tutaj w ilości 10 łyżek. My mamy akurat erytrytol, bo cukru nie używamy i u nas cukier jest tak sporadycznie, więc po prostu używamy to, co mamy. A że jest to, <laughs> to nawet lepiej, bo tak, ja akurat nie przepadam za cukrem, a uwielbiam erytrytol.
To lepiej. Zdrowo.
Następnie 2 jajka i 3 łyżki takie spore łyżeczki. 3 łyżeczki takie czubate proszku do pieczenia.
Lecimy.
Lecimy. Przejdziemy standardowo do wyrobienia ciasta, więc połączymy te pierwsze wszystkie składniki, czyli masło, mąkę, proszek do pieczenia, jajko i cukier.
Proste.
Tak.
To ja stąd idę.
Żeby się nie męczyć, to oczywiście masło pokroję w kostkę, tak aby jak najszybciej te wszystkie składniki połączyć ze sobą, bez takich wielkich grudek. My aktualnie jesteśmy po obiedzie, zjedliśmy pyszną pizzę, wyszła obłędnie. Koniecznie wejdźcie na ten przepis, tutaj jest link na górze i w opisie. A my przejdziemy do zrobienia tych dwóch ciast. Właśnie przypominamy, że jedno będzie jabłkowe, a drugie rabarbarowe. Taką porcję całą ciasta przedzielę na 4 części i to będzie do formowania.
Dwie to będą podstawy, a dwie to będą kruszonki. Jakby co. Jak chałwa!
To może być na podstawę.
Jeny, tak dawno nie jadłam chałwy. Można zrobić samemu chałwę?
Pewnie tak.
Zarąbiście. Jakbyście chcieli, żebyśmy kiedyś zrobili chałwę, to dajcie znać. Ja bym zrobiła. Sezam. I pewnie co? Co jeszcze tam może być?
Nie mam pojęcia.
Nic.
<laughs>
Zamki.
Zamki, o. Serio.
To ciasto jest na tyle proste, że to nie chodzi o to, żeby wam pokazać przepis, tylko żeby was zmotywować do zrobienia tego ciasta, bo jest pyszne. Banalne, szybkie.
Nasze ciasta są już gotowe, wyglądają trochę śmiesznie, ale myślę, że będą potem ładniejsze i że będą super smakowały.
Wsadzamy 180 stopni na 40 minut, czy 30, czy ile?
40. Wow, to już będzie pół do 20. Ciasta się pieką, Karolina jeszcze trochę sprząta i czekamy, aż się upieką, bo będą się piekły 40 minut, więc trochę sobie poczekamy. Nasze ciasta są zrobione. To jest ciasto zrobione przez Karolinę, a to jest ciasto zrobione przeze mnie. Także napiszcie w komentarzu, które jest ładniejsze według Was. Dla mnie Karolina się postarała, zrobiła to pięknie. Ja trochę tak, <laughs> dzięki, <laughs> trochę tak śmiesznie, ale już w ogóle czuję ten super zapach, więc mam nadzieję, że będzie to smakować. Jest już wieczór, my sobie to zjemy po prostu jako deser na kolację.
Okej, ja sobie posypałam rabarbarowe jeszcze cukrem pudrem, bo tak. Bo wiem, że będzie lepiej. Kwaśne, ale słodziutkie. A to mistrz, znany mistrz szarlotka.
Mega kruche ciasto.
Polecam robić pół na pół z orkiszową. Nie dość, że ładniej wygląda, to jeszcze jest ten taki fajny posmak, który gdy jest cała orkiszowa, jest nieprzyjemny, a w połówce jest super.
Także ciasta udane, mega się cieszę, fajnie nam to wyszło. A z wami się żegnamy i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!